Jestem takim durniem, że szkoda gadać. Gościu chce trochę siana przytulić w kieszeń, ale nie, nie dam mu zarobić. Słuchajcie, próbowałem zapłacić łapówkę dla tego policjanta. siedemdziesiąt peso, to jest jakieś trzy dolary. Siemano, dzień dobry, pana Haczel, godzina szósta czterdzieści chyba. Jeszcze nawet dobrze nie sprawdziłem, która jest godzina. szósta trzydzieści, to tym lepiej. Daję się na pierwszy autobus, dzisiaj do przejechania czterysta kilometrów, siedem autobusów, taksówka i tuk-tuk. Trzymajcie kciuki.
Lo exige.
Pierwszy autobus.
Minutos después de una misión, de que una misión especial de la O E A.
Jeszcze tylko sześć. Ledwo wysiadłem z pierwszego autobusu w miejscowości Solola, jadę już do drugiego, w sensie drugim autobusem do kolejnej miejscowości Los Encuentros, takie duże skrzyżowanie, gdzie jeżdżą autobusy wszędzie. Pierwszy bus pięć quetzales, czyli jakieś trzy złote, drugi bus pięć quetzales, czyli też jakieś trzy złote. I tutaj to jest dobre, że z reguły w jednym miejscu są wszystkie autobusy. Wysiadacie w jednym miejscu i nie zdążycie wyjść, już was, wiecie, wołają do kolejnego, naganiają. To jest bardzo dobre, więc jedziemy. No i pięknie, trzeci autobus do miejscowości, ale telepie. Do miejscowości Xela, ale wysiadam przed, żeby nie tracić czasu na wjazd do miasta i jadę do miejscowości później, nie wiem, Huehue i później do La Mesilla. Mam nadzieję, że uda się zrobić całą trasę w jeden dzień. Przewiduję jakieś dwanaście, maksymalnie czternaście godzin. Siemano znowu, piętnasty raz. Dojeżdżamy pod miejscowość Salcajá, czyli pod miejscowość teoretycznie Xela. I taki typ od razu, jak macie możliwość jeździć po Gwatemali i nie wjeżdżać do dużych miast, to nie wjeżdżajcie. Po prostu stańcie sobie gdzieś na jakimś rondzie yy, i autobusy będą jeździć. Bo jak wyjedziecie do miasta, tracicie jakieś dwadzieścia trzydzieści minut na wjazd, na przesiadkę i na wyjazd, czyli macie za każdym razem godzinę w plecy. Cztery busy, cztery godziny w plecy. Tak zwane zesrało się. Korki. Wyszliśmy z autobusu i idziemy z buta. Z ekipą, z ekipa autobusowa. Zobaczcie, tu jak się zesra, to się zesra. Korek na długości dwóch kilometrów, więc wyszedłem z busa. Idę spróbować złapać stopa, bo tak jak mówię, czterysta kilometrów niby tylko do przejechania, ale jednak tutaj te trasy są tak przesrane z korkami, że tragedia. To jest przyczyna korków, zobaczcie, zajebiście rozkopana droga. Tędy trzeba iść i próbować złapać cokolwiek w stronę Huehue. Jaka durna nazwa, Huehue. Od trzydziestu minut nie jechał żaden autobus. Wyprzedziłem cały korek.
Na razie wszyscy jadą w stronę przeciwną i tu jest jeden autobus, który będzie odjeżdżał za... jak się nazbierają ludzie. Ale na razie nie ma ludzi, bo reszta jest, wiecie, w korku wszyscy są, więc trzeba czekać. Stąd będzie jechał jakieś dwie godziny plus, zobaczymy mniej więcej, bez pośpiechu. Najważniejsze, oby dotrzeć dzisiaj do granicy z Meksykiem. Jestem w kolejnym autobusie, to jest na dzisiaj autobus numer raz, e, dwa, trzy, cztery, numer pięć. Numer pięć, a dopiero zrobiliśmy jakieś około stu kilometrów i mówię, tym, że przeszedłem z buta, to nie wiem, piętnaście minut czy tam dwadzieścia minut, udało się ten cały korek e, ominąć, a mówię, tam bym czekał, myślę, że dwie godziny na tym rondzie spokojnie, więc wsiadłem w pierwszy autobus, który jedzie, no i lecimy. Stąd powinny być jeszcze ewentualnie ten autobus, jeszcze jeden, tuk-tuk, taksówka, kawałek z buta, granica, bus i bus. Więc tak to wygląda. Ale porównanie cenowe z tym, ile kosztuje prywatny, znaczy jakikolwiek tam shuttle transfer do Meksyku lub do San Cristobal, on kosztuje około dwieście osiemdziesiąt kecali, a ja tym swoim sposobem w, do granicy dojadę za mniej więcej dziesięć, dwadzieścia, to jest trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt kecali do granicy i za granicą, e, za granicą w Meksyku jakieś kecali e, trzydzieści chyba, czy dwadzieścia, więc łącznie wyjdzie mi mniej jak sto, a prywatny ten transfer kosztuje trzysta, więc jest różnica. O, zobaczcie, w Gwatemali znaleźli lek na koronkę. Właśnie gościu sprzedaje maść z, z eukaliptusa na koronkę, mówi. <laughs> Ostatni bus do granicy. Powiem wam, że zmiany są tak dynamiczne, że nie jestem w stanie nawet wyciągnąć kamery. Po prostu wyskakuję z jednego autobusu i już czekają z drugim. Co by nie było za łatwo, dziesięć kilometrów przed granicą, mówią, że nie, jednak tutaj mnie wysadzą, jeszcze muszę sobie innego busa złapać. Oficjalnie miejscowość La Mesilla. siedem albo osiem autobusów, siedem i pół godziny, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze mam jakieś półtorej kilometra na piechotę do granicy, później taksówka, autobus i autobus. Ale to dzisiaj dzień mocny, powiem wam. Siemano, witamy w świecie Bez masek, oficjalnie, praktycznie. W sumie teoretycznie, bo jeszcze nie, nie mam pieczątki. Witamy w Meksyku, opuściłem właśnie Gwatemalę. Nie wiem czemu myślałem, że przyczepią się o mój test, który był zrobiony na Photoshopie, <laughs> ale wszystko w porządku. Tak więc, moi drodzy, lecimy do Meksyku. Ale jestem podjarany, że w końcu mi się udało tu znowu wjechać, bo mam dla was zajebiste niespodzianki. W sumie dla mnie też. No i lipa, nie chcą mnie wpuścić do Meksyku. Powiedzieli, że muszę tak, pokazać bilet wylotowy, pokazać pieniądze na koncie, ile mam. Na siedem dni powiedział, że minimum dwa tysiące złotych i potwierdzenie rezerwacji, mówię, wylotu, hotelu i pieniądze na karcie. Chore po... Słuchajcie, nie mam możliwości pokazania im, ile mam kasy na, na koncie. Będę musiał jakoś wydrukować, ale nie mam żadnego pojęcia jak i nie mam żadnego potwierdzenia hostelu. Na lot wylotowy mam, ale tak czy siak kazali mi się cofnąć jeszcze raz do granicy z yy, Meksykiem, ale żenada. No w ogóle się nie spodziewałem. Wydawało mi się, że gościu chce trochę siana przytulić w kieszeń, ale nikt nie dam mu zarobić. Nie wiem, czy się gdziekolwiek wjadę. Nikt mi nie chce internetu udostępnić. Szmaciarze pieprzone. Od czterdziestu minut jestem na granicy z Meksykiem. Coś czuję się, to kur... nie wjadę. No nie chcą mnie wpuścić, powiedzieli, że jakieś saldo mam pokazywać, że coś, nie da się przecież pokazać salda z, z banku. Jest problem. Spodziewałem się, że po przyjeździe do Meksyku będzie z górki. Miejsce, w którym powinno być drukowanie, zostało zamknięte. Nie widać tego, tam jest ten pomarańczowy budynek. I nie ma opcji wjazdu do Meksyku. Gościu powiedział, że nie da mi pieczątki. I mam pokazać mój wyciąg z konta. Powiedział, że na siedem dni potrzebuję minimum pięćset sześćset dolarów e, udokumentowane z banku. Ja powiedziałem do niego, chłopie, przecież ja śpię w hostelu za trzy dolary. On powiedział, że go to nie interesuje i... No nic, po najwyżej będę spał tu na granicy dzisiaj w, w śpiworze, w parku. Jestem jedynym typem, którego wpuścili do Meksyku. Zobaczcie, tych trzech, te trzy osoby, które idą z plecakami, nie wpuścili ich, bo powiedzieli, że muszą mieć potwierdzenie na COVID do Meksyku, a nie trzeba. Ja pieprzę jakie jaja. Słuchajcie, próbowałem zapłacić łapówkę dla tego policjanta, siedemdziesiąt peso, to jest jakieś trzy dolary i nie przyjął tego. Dałem mu te pieniądze, można powiedzieć, prawie do ręki, mówię, że tylko to mam. On mówi, że mnie nie wpuści. Dobrze, że jakąś pałą nie dostałem po plecach. Niesamowite. Jeszcze trzeba dojechać do San Cristobal, jakieś cztery godziny, pięć, nieważne, o której będę, ale będę. Jestem w Meksyku. Kurwa! W końcu. Ale emocje. Normalnie trzęsą mi się ręce, zostały mi jeszcze dwa autobusy do wzięcia. Mam nadzieję, że ten jedzie. Nie. Komitan?
A, może być lipa, mogą być pełne. Ale kwas. Dobra, jeszcze raz będę tłumaczył. Wszedłem pierwszy raz, nie wpuścili mnie. Wszedłem drugi raz, nie wpuścili mnie, nie mogłem wydrukować dokumentów. Wszedłem e, trzeci raz, zaproponowałem mu łapówkę.
But you said the other guy was not like that?
Which one?
You said that it's just this guy.
They just, they just have to go back to Guatemala, like for, to get a stamp from the border. I don't know what kind of stamp, but...
No, that's what I mean. Uh, yeah, I need to get a stamp out of uh, into Guatemala.
Poczekajcie. Dobra, sorry, zostałem, e, zostało, zostało mi przerwane. A więc wyglądało to następująco. Eee, próbowałem dać mu tą łapówkę. siedem, w ogóle jestem idiotą, jak można było dać komuś łapówkę w postaci trzech dolarów? Pokazałem mu siedemdziesiąt peso i mówię do niego: chłopie, ja nic więcej nie mam pieniędzy, mam resztę tylko sto peso na, na, na busa do San Cris. On mówi, że nie i mówi do widzenia.
A mi amigo dijo, cuando pasé por aquí eh, estaba todo bloqueado.
Ten gościu cały czas pieprzy, poczekajcie, dojedziemy, to wam wytłumaczę.
Sí, sí. Y tenía que uh,
Sorry. Siemano. Właśnie minęła czternasta godzina mojej podróży. Leci piętnasta. Dojechałem do San Cristobal, ale jeszcze zostało mi zjeść i dojść do hostelu. Myślę, że razem podróż będzie trwała piętnaście godzin. Jest zajebiście zimno, jestem ubrany w klapki, bo myślałem, że dojadę trochę wcześniej. Dotrę do restauracji, opowiem wam całą historię, bo to jest hit. Jestem już na żarciu, słuchajcie, dzisiaj zjadłem banana i paczkę Doritosów, a wczoraj banana, zupkę chińską i hot doga jednego. Jem i mówię wam, co się wydarzyło, bo jestem takim durniem, że szkoda gadać. Dobra, wróciłem, e, znaczy jestem w Meksyku i będę chciał wam powiedzieć na szybko, e, jak to wyglądało, co zrobiłem, czego nie powinienem. A więc spodziewałem się, że w Gwatemali wezmę pięć autobusów, dojadę do granicy. Dojechałem ciut szybciej niż planowałem, więc byłem bardzo zadowolony. Ale na dobrą sprawę w Gwatemali wziąłem siedem autobusów, żeby zrobić dwieście kilometrów. To tak nie jeździ jak od nas, wiecie, z miasta do miasta. Staje przed miastami, trzeba zmienić busa i było tak szybko, że nawet nie było opcji zjeść. Wysiadaliśmy, już nas wpychali do kolejnego autobusu, więc ja stwierdziłem, że no dobra, no nic się z tym nie da zrobić, to jadę, zjem sobie coś tam na granicy. Dojechałem na, na granicę, wszystko było w porządku i byłem przekonany, że będzie z górki. Obawiałem się tylko i wyłącznie na dobrą sprawę sytuacji, że e, będą mieli problem z moim testem, że powiedzą, że go e, sfalsyfikowałem na, na granicy wjeżdżając pierwszy raz. Nikt się nie przyczepił, dostałem pieczątkę, dziękuję, witam, żegnamy Gwatemalę, wjeżdżamy do Meksyku. No i tak to powinno wyglądać, wjeżdżamy do Meksyku, biorę taksówkę za dziesięć peso, za dwa złote, dojeżdżam do Ciudad de Cuauhtémoc, idę do yy, kontrolera granicy, pyk, biorę pieczątkę, dziękuję, do widzenia. Przyjeżdżam i gościu mówi mi tak. Proszę udokumentować saldo, stan konta, Yy, ja mówię, będę tylko siedem osiem dni. On mówi, no to minimum pięćset dolarów, dziesięć tysięcy peso. Ja sobie myślę, chłopie, to jest jakiś chory. Mówię, ja przyjadę do San Cristobal i tu płacę dwadzieścia dolarów za dzień. On mówi, nie interesuje mnie to. Proszę pokazać potwierdzenie wylotu z Meksyku. Proszę pokazać e, stan konta i proszę pokazać potwierdzenie e, noclegu. Nie miałem noclegu, bo zna, znajomy w sumie, gościu, którego spałem ostatnio, e, miałem do niego zadzwonić i powiedzieć, słuchaj, przyjeżdżam i, i po prostu będę, będę spał, nie bukując nic na bookingu. No i okazało się, że nigdzie nie było internetu, nikt mi nie chciał dać internetu. Po, nie wiem, czterdziestu minutach dali mi internet, ale nie mogłem wysłać plików, aby wydrukować żadnego potwierdzenia. Zabukowałem hostel yy, i stwierdziłem, że nic się z tym nie da zrobić. Później zamknęli ten, te miejsce, gdzie można drukować, no i czekałem jakieś kolejne czterdzieści minut i byłem w dupie. Przyjechała kobitka, kazali jej to samo, wrócić się na granicę. Plus ona jeszcze musiała jakieś zaświadczenie zdrowotne z kliniki zdobyć. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodziło, ale mówię, dobra, mi tego nie kazali. Przyszły kolejne cztery osoby i im kazali to samo. Wylot powrotny, ale oni wracali do Gwatemali autobusem, więc nie mogli udokumentować wylotu. Dodatkowo stan, stan konta plus rezerwację. Oczywiście nic nie mieli, mieli też tylko przyjechać na dwa czy na trzy dni i wrócić do Gwatemali, żeby przedłużyć wizę. Zabukowali hostele, yy, zabukowali chyba w ogóle nawet samolot, żeby później go anulować, bo są takie linie, gdzie można anulować loty. Wchodzą do okienka, ja dostałem pieczątkę, bo pokazałem wszystko, a im kazali cofnąć się na granicę i wziąć zaświadczenie zdrowotne. I zapytali się mnie, jak to możliwe, że ja przeszedłem. Powiedziałem, że nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. I jeszcze taki stary hippies, ten właśnie co mi przeszkadzał, jak nagrywałem filmik wcześniej, yy, też przyjechał przedłużyć wizę i też go nie puścili. Więc nie mam zielonego pojęcia, yy, o co chodziło, dlaczego tak było. I oni mówili, dwójka w ogóle, dwójka osób, która przyjechała, yy, mieszka w Gwatemali pięć i osiem lat i mówią, że za każdym razem przechodzą tym przejściem, biorą pieczątkę i wychodzą. A tym razem tak nie było. I o co chodziło z tą w ogóle, a, yy, z moją łapówką, jestem strasznym idiotą. W ogóle jak można było pomyśleć, że mogę dać komuś łapówkę w postaci trzech i pół dolara. Ale e, widziałem, jak jeden z gości dawał pieniądze porucznikowi i myślałem, że... Porucznikowi, no temu gościowi, co tam był na zawiecie za biurkiem. I ja myślałem, że on mu daje za tą pieczątkę w, w paszporcie. A on zostawił paszport, poszedł się odlać i dał mu po prostu tam jakiś napiwek za to, że się odlał. A ja myślałem, durny, że Że, że wiecie, on mu daje hajs za pieczątkę. No i ja wyciągam te trzy i pół dolara i daję mu z tym paszportem, mówię, że mam tylko tyle pieniędzy. On tak patrzy na mnie i mówi, co ty, chłopie, robisz? <coughs> I ja mówię, słuchajcie, no jajca na maksa. No ale kazali mi zapłacić w rezultacie pięćset siedemdziesiąt pięć peso, czyli to jest sto dwadzieścia złotych, za to, że jestem w Meksyku. Słuchajcie, to jest też śmieszne. Jeżeli jesteście w Meksyku, wyjeżdżacie drogą lądową mniej jak siedem dni, to nie płacicie nic, a jak osiem dni, to płacicie sto dwadzieścia złotych. Ja będę niestety dziesięć albo dziewięć, więc muszę zapłacić. Nie ogarnąłem tego, nie wiedziałem, nie przewidziałem, na szczęście miałem pieniądze na koncie, wszystko jest zrobione. Jestem w Meksyku, jestem bezpieczny, łącznie teraz godzina dwudziesta pierwsza, tak więc moi drodzy, ponad piętnaście, piętnaście godzin od wyjścia z domu, zajechany strasznie, ale jestem w Meksyku i jeszcze będzie dużo do zwiedzania. Fajnie, że oglądaliście, dzięki serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia, na razie.
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't.